Witam serdecznie. To będzie taka pierwsza nasza rozmowa o porozumieniu bez przemocy. W tej chwili coraz więcej osób się interesuje tym zagadnieniem. Porozumienie bez przemocy, Non-Violent Communication według Marshalla Rosenberga. I będziemy chcieli o tym porozmawiać też po to, żeby wyjaśnić pewne kwestie, odpowiedzieć sobie na różne pytania, które pojawiają się przy okazji różnych warsztatów, spotkań, też moich rekolekcji, które prowadzę. Będziemy rozmawiać we troje. Beata Hołtyń, która jest certyfikowanym trenerem N V C i doktorem psychologii. Piotr Hołtyń, oczywiście mąż Beaty, który jest też certyfikowanym trenerem porozumienia bez przemocy, a moje nazwisko Mieczysław Łusiak, jezuita, który fascynuje się porozumieniem bez przemocy i prowadzi różne formy rekolekcji, myślę też można to trochę nazwać warsztaty, w których po prostu posiłkuję się tą ideą, tym sposobem komunikacji, ale myślę, że można śmiało powiedzieć, że to jest coś więcej niż sposób komunikacji, że jest to jakaś po prostu taka sztuka budowania relacji. I o tym będziemy chcieli sobie w czasie tych naszych kolejnych spotkań, bo myślę, że ich będzie więcej, rozmawiać. I taki pierwszy temat, pierwsze zagadnienie, które chciałbym zaproponować, byśmy wspólnie sobie omówili, to jest kwestia troski o zaspokajanie potrzeb. Wiem z doświadczenia, że niektórym ludziom to brzmi tak trochę trąca jakby takim egoizmem, że tak dużo w porozumieniu bez przemocy mówi się o tym, jak ważne są potrzeby, jak ważne jest zaspokajanie tych potrzeb, własnych potrzeb też, no bo jeszcze nie, tak może lepiej nam brzmi, kiedy mówimy o zaspokajaniu potrzeb innych, ale gdy chodzi już o własne, no to rodzi się czasem takie podejrzenie, czy to nie jest jakiś rodzaj egoizmu czy egocentryzmu. No właśnie, jak, jak wy to widzicie?
No właśnie, to jest tak, że często pojawia się taka myśl wśród uczestników spotkań, wśród uczestników naszych warsztatów, kiedy zaczynamy mówić, jak ważne są potrzeby własne, jak ważne jest zrozumienie własnych potrzeb, dotarcie do tego, co jest dla mnie istotne, to pojawia się ten wątek, że no dobrze, ale jak ja się skupię na sobie, to znaczy jestem egoistą.
Bo w takim ogólnym rozumieniu jakby to jest tak, że człowiek powinien skupiać się na innych, na tym, jakie potrzeby mają inni ludzie. I teraz dla mnie to jest tak, że dopóki ja nie wiem, czego ja chcę, jakie są moje potrzeby, co ja czuję, to właściwie trudno mi jest zatroszczyć się o kogoś innego, bo ja nie wiem, czy chcę się na coś zgodzić, czy nie chcę się na coś zgodzić. Stąd też znajomość swoich potrzeb wydaje się być takim punktem wyjścia do troszczenia się i o siebie, i o drugą stronę.
To ja bym do tego dodał, że chodzi o zaspokojenie czy o zadbanie o swoje potrzeby i jednocześnie o potrzeby drugiej osoby, żeby nie dbać czy nie zaspokajać swoich potrzeb kosztem tej drugiej osoby. I to mógłby być, może być postrzegane czy nazywane jako egoistyczne. I tak samo, żeby uniknąć tego, że zaspokajamy potrzeby innych osób kosztem swoich potrzeb, czyli zaniedbujemy swoje. Żeby zadbać tak samo o swoje potrzeby i o potrzeby drugiej osoby. One są tak samo ważne.
No właśnie, bo moje doświadczenie też jest takie, że dużo mówi się o tak zwanej miłości własnej, o tym, że właśnie należy, że ideałem jakimś jest zapomnieć właśnie o sobie, że myśleć tylko o innych, ale na szczęście, taka jest moja obserwacja, coraz częściej mówimy też o tym, że jest to Boże i to pochodzące ze Starego Testamentu już przykazanie miłuj bliźniego swego jak siebie samego, co mnie osobiście właśnie bardzo koresponduje z tym, nie, o czym tutaj mówicie, że potrzebna jest ta równowaga między troską o siebie a troską o drugiego człowieka.
I jest też w tym taki kawałek, że ja nie będę chciał zaspokajać swoich potrzeb kosztem drugiej osoby, że ja wówczas raczej wybiorę nie zaspokoić swoich potrzeb, jeżeli będę widział, że to komuś może sprawić ból.
Mhm. Właśnie, i może tak sobie myślę, że warto będzie też, skoro poruszamy ten temat, żebyśmy sobie wyjaśnili, co rozumiemy w ogóle pod pojęciem potrzeba, bo muszę powiedzieć, że dla mnie to było bardzo odkrywcze, kiedy poznałem porozumienie bez przemocy, to rozróżnienie wyraźne na, między potrzebą a strategią zaspokajania potrzeb. To nawet wolałbym, żebyście wy coś na ten temat powiedzieli, bo na pewno będziecie potrafili to ująć lepiej.
Ja czy które?
Te
Ja. Ja lubię to rozróżnienie przede wszystkim na przykładach takich, które są jasne dla większości ludzi. I takim chyba najbardziej jasnym jest dla mnie odwołanie się do jedzenia, picia i odwołania się do tego, że potrzeby są uniwersalne dla wszystkich ludzi. I, i jeżeli chce mi się pić, to i mi chce się pić, i tobie chce się pić, i wielu ludziom, których znamy, po prostu mają pragnienie, potrzebują coś wypić, potrzebują zaspokoić pragnienie.
Nie w tym samym momencie, ale...
A teraz w jaki sposób to zrobią? Czy wypiją wodę mineralną, czy wypiją kefir, czy wypiją kawę? Większość ludzi lubi kawę, ale jednak nie wszyscy, czy herbatę.
Czy herbatę?
To są strategie. Więc to, co jest uniwersalne dla wszystkich, to są potrzeby. To, co jest preferowaną, ulubioną metodą robienia czegoś, to jest strategia. Możemy dać też kilka innych przykładów, może żeby dla słuchaczy były one bardziej, bardziej przystępne. Możemy powiedzieć o wyrażaniu siebie na przykład. Wyrażanie siebie jest potrzebą. Teraz jak różni ludzie wyrażają siebie? Możemy śpiewać, możemy pisać dzienniki, możemy w ostateczności pewnie też wyjść i wykrzyczeć coś, co jest dla nas ważne, na przykład z radością i z pełnym entuzjazmem możemy skakać. Każdy z nas będzie wyrażał siebie, miał tą strategię wyrażania siebie na nią inny ulubiony sposób. Hmm?
No ja z mojego podwórka właśnie bym powiedział, że to jest takie też dość ważne powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak na przykład grzeszne, czyli błędne potrzeby. Właśnie, nie? Że potrzeby, mówiliśmy sobie, one są, że jeżeli coś nazywamy potrzebą, to dlatego, że to jest po prostu, jak popularnie mówimy, dobre dla człowieka. Może to jakoś lepiej to ujmiecie, bo nie wiem, czy dobrze to wyrażam.
potrzeby, potrzeby są uniwersalne dla wszystkich ludzi i nie ma czegoś takiego, że one są złe albo takie skierowane przeciwko komuś, bo złe to nie jest właściwe słowo.
O, właśnie, skierowane, o, skierowane przeciwko komuś tam.
One są, to jest, one nie są skierowane przeciwko komuś, tylko to jest jakaś potrzeba, którą ja mam i próbuję jakoś zaspokoić, niezależnie od, od innych osób.
Ja bym powiedziała, one są neutralne. One po prostu są, tak jak rzeczywistość.
O. Mm, mm.
Krzesło jest i ono nie jest ani dobre, ani złe.
To, co zrobimy z tym krzesłem, to jest istotne, bo możemy na nim usiąść, a możemy, tak, właśnie chciałam powiedzieć, komuś nie urwać nogę i komuś tą nogą od krzesła.
Nim rzucić kogoś.
Natomiast potrzeby są neutralne i tutaj mamy kwestię strategii.
Tak, dokładnie. Jak ja tłumaczę na przykład dzieciom przed pierwszą komunią, czym jest grzech, to właśnie przynoszę zawsze nóż do chleba.
Mhm.
I mówię, zobaczcie, co można tym nożem zrobić? No, na ogół dzieci mówią, no można pokroić chleb na przykład. Ale można też komuś zrobić krzywdę? No tak, rzeczywiście, nie? Można też komuś, można kogoś zranić, nie?
Mhm.
I, i właśnie pokazuje, że grzech to jest właśnie używanie siebie w takim y, celu jakby przeciwko komuś, nie? Y, używaniu siebie, no tu akurat nie w tym przypadku, ale właśnie idąc za tą terminologią porozumienia bez przemocy, to właśnie staram się tłumaczyć, że, czy, czy wyrażać to w ten sposób, że grzech jest właśnie błędną strategią zaspokajania potrzeb. Czy, czy mówiąc lepiej, strategią, która jest jakoś ukierunkowana przeciwko komuś.
Mhm.
Strategią, nie?
Albo sprawia komuś ból.
Można
Tak, bo sprawia komuś ból w ten czy inny sposób, bo jakoś, o właśnie, nie bierze pod uwagę jego potrzeb, przez co y, powoduje jakieś właśnie zranienie, ból czy, czy krzywdę, o nazwijmy to ogólnie, tak bardziej może, nie?
nie bierze pod uwagę jego potrzeb.
Czyli to nie jest tak, że to potrzeby, yy, potrzeby są neutralne, natomiast to, w jaki sposób wybierzemy zadbać czy zaspokoić tą potrzebę, czyli te strategie, to one mogą być takie, które nam zaspokajają, a mogą być takie, które nam zaspokajają, ale powodują jednocześnie jakiś ból albo krzywdzą innego człowieka.
Tak. Y, no właśnie, bo tak y, pewnie sobie powiemy to szerzej, omówimy w innym odcinku naszej rozmowy, w kolejnym, ale już może teraz wspomnijmy, nie, że niektórzy y, spotykałem się z taką opinią, że porozumienie bez przemocy jakby promuje, czy przynajmniej um, uczenie się tej, tej, tej umiejętności, jaką jest porozumienie bez przemocy, grozi jakimś takim relatywizmem moralnym, nie? Że to teraz każdy będzie robił,
Mhm. Dbał tylko o siebie.
dbał tylko o siebie, nie licząc się z tym, jakie są tego konsekwencje dla innych, nie?
Mhm.
No i chyba myślę, że to, co już powiedzieliśmy, jakby już samo to pokazuje, nie? Ale to kiedy rozwiniemy ten temat, nie? Ale właśnie y, to jest też, tak mi od razu przyszło na myśl, że warto o tym wspomnieć, nie?
Tak.
Że to rozróżnienie między y, potrzebą a strategią zaspokajania potrzeb, że to jest bardzo ważne i to jest obecne. I mnie osobiście, bo to o właśnie bardziej mi o to też chodziło, żeby to wyrazić, że mnie osobiście bardzo to koresponduje z tym, co my w chrześcijaństwie nazywamy po prostu świadomością grzechu. Nie? Czyli mam świadomość, Że gdzieś w którychś momentach mojego życia wybrałem strategie, które yy, yy, no nie, yy, właśnie jak to ujęliśmy?
Nie przyczyniły się do budowania kontaktu i zaspokajania potrzeb i moich, i potrzeb innych osób.
O właśnie. O właśnie. Tak, nie? Że, że pociągnęły za sobą jakąś krzywdę, jakąś stratę, o, nie?
Mniej więcej.
W postaci właśnie niezaspokojonej potrzeby czyjejś, jakąś ranę, nie?
Mhm.
Że było w jakiś sposób wymierzone jednak przeciwko komuś, o właśnie, nie?
Mhm.
Mogło być wymierzone przeciwko komuś, a czasami jest tak, że mamy dobre intencje, tylko nie pomyślimy o czymś, nie przewidzimy, że to może kogoś dotknąć albo mieć jakieś nieprzyjemne konsekwencje.
Tak.
Czasami jest tak, że po prostu robiąc coś jesteśmy skupieni tak bardzo na sytuacji, na tym, co się dzieje, na tym, ile rzeczy musimy wziąć pod uwagę, że czegoś nie bierzemy pod uwagę. Coś nam umyka, jest tych danych tak dużo, że dopiero po fakcie okazuje się, że to, co wybraliśmy, sprawiło komuś ból, albo inaczej, że ten ktoś pod wpływem tego, co zobaczył, pomyślał różne rzeczy i poczuł ból, poczuł smutek.
No właśnie, ale ja zawsze w takich sytuacjach mówię, że mimo wszystko warto to zidentyfikować, nie? Że nie?
Mhm.
Obojętnie jakie miałem motywy, na ile byłem świadom, nie?
Tak, bo to, że nie byłem świadom, nie znaczy, że nie ma konsekwencji.
Jakie będą skutki. Tak. Tak. I że to nie był błąd, nie? I dla mnie osobiście to jest też coś, co pokazuje, że yy, znaczy to jest coś, co daje mnie, mi osobiście daje lepszy kontakt po prostu ze sobą, nie? A to jest moim zdaniem podstawą rozwoju w ogóle w relacjach, rozwoju takiego osobistego, ale też właśnie rozwoju w relacjach z innymi, doskonalenia jakichś tych relacji, nie? Pogłębiania relacji, może lepiej tak
Mhm.
Bo trudno mieć kontakt z drugą osobą i z drugim człowiekiem, jeżeli ja nie mam kontaktu ze sobą, ze swoimi potrzebami, że to jest taki punkt, podstawowy punkt wyjścia, mieć świadomość swoich potrzeb, mieć z tym kontakt i wtedy dopiero mogę, czy jestem gotowy, złapać kontakt z potrzebami drugiej osoby.
powiedzieć. Właśnie. O. Właśnie, to jest kolejny aspekt, mi się wydaje, bardzo taki cenny, który, o widzisz, dobrze to o tym wspomniałeś, bo dla mnie to też było ważne, kiedy poznawałem N V C, że Ja ucząc się N V C, uczyłem się jednocześnie kontaktu ze sobą, który z kolei przekładał się na mój kontakt z drugim człowiekiem. Właśnie dokładnie tak, nie? Że jednak wtedy, kiedy ja mam kontakt ze swoimi potrzebami, to ja dopiero widzę, że mam kontakt ze sobą. I to wręcz, tak jest moje doświadczenie, że to mnie wręcz pcha, tak jakby nawet nie muszę się wysilać, to spontanicznie wynika, że ja zaczynam też pytać się o potrzeby drugiego człowieka.
Mhm.
Nie wiem, czy macie też tak, no, <laughs> pytanie retoryczne, czy macie takie samo doświadczenie? Czy...
To się pojawia jakoś tak naturalnie.
Właśnie.
Taka też ciekawość drugiego człowieka, jak to jest dla niego, jakie on ma potrzeby.
O, ciekawość, tak. O, widzisz, to jest też ważne słowo. Rodzi się, o, tak. To też sobie teraz tak przypominam, jak się uczyłem N V C, że odkryłem sobie, że zrodziła się we mnie pod wpływem właśnie tej, tej, tej umiejętności, zrodziła się ciekawość drugiego człowieka, właśnie większa. Ja zawsze byłem ciekaw, nie? Ale, ale tutaj jakoś ta ciekawość stała się taka jeszcze bardziej intensywna po prostu, nie?
Bo można go jeszcze bardziej zrozumieć, jeszcze lepiej zrozumieć i dotrzeć do tego, jakie ma motywy, dlaczego robi to, co robi, zobaczyć, że on tego nie robi przeciwko nam,
Właśnie. Dokładnie. Tak. O. O właśnie. I to jest kolejna rzecz, nie? Że ja widząc jego błędne, z mojego punktu widzenia postępowanie, bo jakoś mnie na przykład raniące, ja y, y, potrafiłem jakby, prze, to mi pomaga przechodzić ponad tym postępowaniem i dotrzeć jakby do wnętrza tego człowieka, do, do jego samego.
że nie robi przeciwko. Hmm.
Nie? Jakby tak trochę w tym momencie omijając y, to, co, co mnie na przykład boli. Nie? A co on zrobił.
Czyli pomijając słowa, pomijając czyny, które konkretnie się zdarzyły, zobaczyć, z jakich motywów zdarzyły się te czyny. I on mógł mieć motywy tak naprawdę, żeby wesprzeć, ale to, w jaki sposób wsparł, wywołało ból.
Właśnie.
Czyli ktoś na przykład myślał o tym, żeby odwiedzić cię w twoje urodziny i zrobić ci jakiś prezent i to miało być wsparciem, a ty byłeś zmęczony kompletnie i dla ciebie najlepszym prezentem byłaby cisza i spokój. I to, że on przyszedł, wcale nie było wsparciem w tym momencie, tylko było jakby dodatkowym wysiłkiem, tak?
Mhm.
Dodatkową rzeczą, która była trudna tego dnia. Natomiast jak spojrzymy, że jego motywem było wsparcie, chęć, nie wiem, zbudowania kontaktu, relacji, to to, co on zrobił, wygląda inaczej.
No właśnie, to jest dokładnie to, co też, yy, jeśli dobrze właśnie kojarzę, nazywa się w Porozumieniu bez przemocy, to pięknie o tym pisze Miki Kasztan, jako założenie niewinności. Hmm.
Mhm.
Dokładnie, nie?
Mhm.
I to jest
O tym, że wszyscy ludzie mają dobre intencje.
właśnie, nie? Nawet jeśli yy, mają z jakiegoś powodu chęć zadać mi ból, nawet jeżeli, to i tak u podstaw, właśnie może to sobie wyjaśnijmy, jak to jest możliwe, że potrafię spojrzeć pozytywnie na człowieka, który nawet yy, yy, chciał mi w jakiś sposób zadać ból.
Tylko po co on chciał zadać ten ból? Jaka potrzeba za tym stoi?
O, o, nie? O właśnie, nie?
Czyli żeby nie zobaczyć tą jego chęć zadania mi bólu, bo to może być faktycznie nieprzyjemne i to może boleć, że ktoś celowo chciałby mnie skrzywdzić, ale zobaczyć, spróbować znaleźć tą potrzebę, dlaczego on chciał zrobić coś, co mnie zaboli.
O. I że na pewno to, dlaczego on to chciał zrobić, to nie było nic złego, bo to była chęć zaspokojenia jego potrzeb.
Być może on chciał, żebym coś zrozumiał, jak to było dla niego, czyli być może chciał jakiegoś zrozumienia, jakiegoś zobaczenia i że ten sposób, czyli ta strategia, czyli zadanie mi bólu, była jedyną albo najlepszą, jaką wymyślił, albo jaką znał, bo nie umiał inaczej.
Właśnie, bo być może znał. I właśnie dla mnie osobiście to jest coś, co, co, co mi pomaga i też jak przekazuję to innym, to innym widzę też pomaga robić to, co dla wielu wydaje się tak nieosiągalne. Mianowicie, a co, co w Ewangelii jest nazwane, Pan Jezus nazwał miłością nieprzyjaciół.
Hmm.
Dla mnie to jest właśnie dokładnie
Żeby zobaczyć za tym, co ktoś zrobił, jego motywy, jego intencje, co z kolei pomaga zobaczyć go jako człowieka po prostu, który zrobił coś, bo inaczej nie umiał, a czasami chciał przywrócić balans w, re- w relacji, może nawet kontakt chciał przywrócić.
tak. Właśnie. No właśnie, nie?
I to jest też jedno z ważnych założeń porozumienia bez przemocy, że ludzie zawsze robią najlepiej, jak potrafią.
Hmm.
Mhm.
Czyli najlepiej, jak potrafią, próbują zaspokoić swoje potrzeby.
Chociaż też to sobie wyjaśnijmy, że to nie wyklucza tego, że będziemy jakoś chronić siebie w sytuacjach zagrożenia.
Oczywiście to nie znaczy, to nie znaczy, że mamy ludziom pozwalać robić wszystko, co to absolutnie to nie o to chodzi.
Mhm. Godzić się jakby na każdą strategię i nigdy nie mówić nie i tak dalej, nie? Że
Tak, to jest istotne, co mówisz, bo część osób interpretuje to właśnie, co mówimy o dobrych intencjach, że to czy to tak jest, że ja mam teraz zawsze nadstawiać drugi policzek do oporu, aż zsinieję i trafię do szpitala, nie?
tak. No, ja to zawsze wyjaśniam w ten sposób, że Pan Jezus powiedział, jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, czyli zewnętrzną stroną dłoni, zresztą Miki Kasztan też o tym wspomina, A nie mówi o tym, że jeśli ktoś chce ci uderzyć pięścią w nos.
Mhm. Mhm.
<laughs> Pan Jezus nie mówi o uderzeniu pięścią w nos, tylko mówi o takim geście, nie?
Mhm.
Jakby pogardy, wyższości, nie? Że, że wtedy, wtedy właśnie nadstaw drugi policzek. Nie? I ja to rozumiem właśnie wejdź w kontakt z tym człowiekiem. Yy, jakby to też fajnie Miki Kasztan też to yy, jakby do tego nawiązuje, tak jakby spróbuj być na równi z tym człowiekiem.
Spróbuj go zrozumieć.
Właśnie nie daj się poniżyć, ale bądź jak równy z równym z nim.
Mhm.
I moim zdaniem właśnie ten kontakt z potrzebami, o którym sobie mówimy, nie, on to właśnie powoduje w nas.
Tak.
Nie?
Tak, bo wtedy nie widzę siebie jako ofiary tego, co on mi zrobił, tylko widzę siebie jako człowieka równego, który widzi potrzeby tamtego i reaguje z pozycji odpowiadania na potrzebę.
O, tak.
Czyli jeżeli on e, próbował zrobić coś, żeby mi pokazać, że, no użyjmy tej terminologii, e, że mnie lekceważy, tak, to ja czytając jego potrzeby mogę zareagować nie z pozycji on mnie lekceważy, tylko z pozycji on potrzebuje tego i tego.
Tak. Mhm.
I mogę inaczej odpowiedzieć.
Otóż to. No więc właśnie, tak. No ja myślę, że y, chyba takie najważniejsze rzeczy dotyczące tego zagadnienia, jakim jest y, potrzeby, troska o potrzeby, ich zaspokajanie, że chyba tak podstawowe rzeczy omówiliśmy. Oczywiście na pewno się ze mną zgodzicie, że moglibyśmy tutaj godzinami opowiadać.
Ja myślę, że bardzo ważne jest jeszcze powiedzenie o odpowiedzialności za emocje i za uczucia, bo nam to wyszło, ale też myślę, że możemy to przełożyć na następny odcinek.
A. Y, właśnie tak, bo y, myślę, że powiemy sobie trochę o poczuciu winy i wtedy ta kwestia odpowiedzialności też y, będzie nam jakby korespondowała z tym tematem właśnie poczucia winy. Dokładnie. No to fajnie nam się właśnie <laughs> za wspólną rozmowę i do zobaczenia i na następnej naszej rozmowie, następnym spotkaniu.
Dziękujemy bardzo za wspólną rozmowę.